Dzień dobry. Chciałbym Ci bardzo powiedzieć, że ten jeden trik, który Ci zdradzę, może całkowicie zmienić Twoje życie i sprawi, że osiągniesz sukces. Ale wiesz dobrze, że to tak nie działa. Jest wiele innych kanałów, które takie rewelacje sprzedają. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że tak zwany sukces to jest dość długi proces, skomplikowany proces, nie ma jednej recepty i chętnie zdradzę Ci jeden element, który może Ci odrobinę w tym wszystkim pomóc i który być może warto byłoby wrzucić sobie na warsztat, żeby rozważyć. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ciekawych badaniach pana Petera Gollwitzera, który wykazał, że jeżeli jest się paplą, czyli się gada na prawo i lewo, co się zamierza zrobić, to jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że faktycznie się to zrobi. I jest to mega ciekawy temat, ponieważ sięga on dużo głębiej niż można byłoby się spodziewać i dlatego zapraszam Cię w niesamowitą podróż, kolejną podróż po ludzkim umyśle i świecie nieograniczonego ludzkiego potencjału. Bodaj w latach osiemdziesiątych pan Peter Gollwitzer przeprowadził wiele bardzo ciekawych badań, które dzisiaj są takimi dość szlagierowymi badaniami w świecie psychologii, osiągnięć i tak zwanego high performance, czy po prostu coachingu. I otóż Gollwitzer zauważył, że kiedy badani dzielą się tym, co mają zamiar zrobić, to dużo rzadziej osiągają te zamierzone sobie cele niż osoby, które o tym nie opowiadają na prawo i lewo. Przeanalizował ten temat i doszedł do bardzo wielu ciekawych wniosków. Zauważył też, że osoby, które osiągają wyższe wyniki, zwykle wolą w odpowiedzi na podzielenie się swoimi rezultatami, przemyśleniami czy planami, wolą dostać jakiegoś rodzaju poradę lub krytykę całego pomysłu, niźli dostać aprobatę, co z kolei właśnie wolą osoby, które są początkujące i które dużych sukcesów na swoim koncie jeszcze nie mają. I teraz dlaczego w ogóle się tak dzieje? I czy to znaczy, że jeżeli zamkniesz buzię na kłódkę, to nagle zaczniesz odnosić sukcesy? Oczywiście, że nie. Ale jeżeli zrozumiesz schemat, który za tym się kryje, to bardzo możliwe, że pomoże Ci to w Twoim działaniu. A głębsze zrozumienie całego tego tematu uzyskałem całkiem niedawno, bo, ponieważ miałem okazję być na obozie sportowym razem z polskimi olimpijczykami i lekkoatletami, ponieważ mam niesamowitą przyjemność pracy z paroma zawodniczkami z polskiej kadry rzutowej, czyli oszczepniczki, dyskobolki i tak dalej. I przy kilku takich naszych rozmowach zauważyłem jedną bardzo ciekawą rzecz. Zawodnik, który ma na przykład medal Igrzysk Olimpijskich czy Mistrzostw Świata, Wcale nie uważa, żeby to był niesamowity sukces. Z drugiej strony, kiedy był młodym zawodnikiem, myślał, że kiedy taki medal zdobędzie, to będzie to spełnienie wszelkich marzeń i nawet prawdopodobnie wątpił, czy będzie to kiedykolwiek dla niego możliwe. Natomiast teraz mijają lata, jest dokładnie w tym miejscu, gdzie może się poszczycić takim niesamowitym rezultatem i nie jest to już tak ogromny sukces, jak wydawało się kiedyś, że będzie. Wpadło mi do głowy takie zdanie na bazie analizy tych rozmów. Człowiek sukcesu nie zdaje sobie z tego sprawę, że naprawdę odniósł ten sukces i wcale nie czuje się spełniony z tym sukcesem, tylko myśli, że potrzebuje jeszcze więcej. Jeżeli to był srebrny medal, to potrzebuje złotego medalu. Jeżeli to był złoty medal, to potrzebuje drugiego złotego medalu, bo przecież był ktoś w historii, kto dwa, trzy, cztery razy pod rząd wygrywał Igrzyska Olimpijskie. I tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie jest wystarczająco dobrze. I teraz zobacz, kiedy przeanalizujemy to dużo głębiej, to wyjdzie nam niesamowita zależność. Niezależnie od tego, czy chcemy osiągnąć niesamowity wynik w sporcie, czy chcemy zbudować wielką firmę i zarobić mnóstwo pieniędzy, czy chcemy rozkochać sobie maksymalną ilość kobiet, niezależnie co sobie nie wymyślisz, to prawdopodobnie gdzieś tam w głębi siebie czujesz, że kiedy osiągniesz to, co chcesz osiągnąć, to będziesz człowiekiem szczęśliwym, spełnionym i będziesz mieć to wrażenie, że możesz żyć pełnią życia. Każdy z nas ma tego typu przemyślenia. Jeżeli będę miał już ten piękny dom na własność i go spłacę, będę mieć spokój. Jeżeli już zbuduję tą firmę i będę zarabiać dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, to przecież niczego mi w życiu nie zabraknie, będę szczęśliwy. Kiedy zbuduję tą piękną sylwetkę, piękną formę, to będę szczęśliwy, kobiety będą mnie pożądać, a ja będę się czuć pewny siebie i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, o czym mówię, prawda? I teraz okazuje się, że kiedy porozmawiasz z ludźmi, którzy doszli do tego miejsca, do którego chcieli dojść, wcale nie czują się dużo szczęśliwsi, wcale nie czują się bardziej spełnieni i tak dalej. I tutaj właśnie stąd pochodzi to powiedzenie, że pieniądze szczęścia nie dają. Czyli zobacz, marzyłeś o medalu Igrzysk Olimpijskich, wtedy będziesz spełnionym sportowcem, będziesz czuł, że osiągnąłeś w życiu sukces, dochodzisz do tego miejsca i wcale nie czujesz, że ten sukces jest, wcale nie czujesz się ze sobą lepiej. Innymi słowy, z tego wszystkiego wynika, że podejmujemy się wyzwań, podejmujemy się różnych wysiłków, podejmujemy się tego, co często jest niekomfortowe, w nadziei, że poczujemy się lepiej. Ok? I to tutaj sobie warto zapamiętać. Naszą motywacją, żeby osiągać rezultaty w dowolnej dziedzinie życia, jest to, że poczujemy się ze sobą lepiej, poczujemy się dobrze, poczujemy się szczęśliwi, poczujemy się pełniejsi, pewniejsi siebie i tak dalej. Na to liczymy. I dokładnie to kryje się pod schematem, który opisał Peter Gollwitzer. Ponieważ zobacz, jeżeli faktem jest to, że ruszamy po ponadprzeciętne rezultaty w nadziei, że poczujemy się lepiej, To kiedy dzielimy się naszymi planami z innymi ludźmi, tak naprawdę podświadomie liczymy właśnie na aprobatę, na docenienie, na zauważenie, czyli na wypełnienie tego braku, tej niespełnionej potrzeby, która sprawia, że ruszamy właśnie w świat tych ponadprzeciętnych osiągnięć. I teraz, kiedy na przykład dzielę się z moimi przyjaciółmi, moimi planami, albo po prostu w grupie ludzi mówię, mam zamiar zrobić to i to, mam na to taki a taki plan i ludzie mówią, wow, Paweł, ale super pomysł, ty to jesteś kozak, ty to jesteś przekot, wow, chciałbym mieć tyle odwagi do działania, co ty, to tak naprawdę ja dostaję to, na co liczyłem, co liczyłem, że dostanę, kiedy już dojdę do miejsca, do którego chcę dojść, czyli mam chwilowe zaspokojenie mojej potrzeby uwagi i uznania, a przez to będę miał mniejszą motywację do tego, żeby osiągnąć to, co chcę osiągnąć. Dlatego właśnie o swoich planach nie warto mówić. No tak, ale mamy tutaj pewien problem i uważny umysł ten problem już dawno wychwycił. Jeżeli ja chcę osiągać ponadprzeciętne rezultaty w nadziei, że poczuję się lepiej, a to się wcale nie dzieje, to po co ja mam tak naprawdę ruszać w tą podróż, szczególnie, że wystarczy tak naprawdę opowiedzieć o tym komuś i się poczuję na chwilę lepiej, a samo tak naprawdę osiągnięcie tego niekoniecznie mi to da, więc po co tak naprawdę mam przestać o tym mówić i po co mam robić cokolwiek? Tak oczywiście można na to wszystko popatrzeć, można spojrzeć na to z tej perspektywy. To fakt, że nie da się zaspokoić wewnętrznymi osiągnięciami pewnych braków i niespełnionych potrzeb, które są głęboko w nas zakorzenione i które wynikają często z naszego dzieciństwa. Z drugiej strony ciężko jest zrozumieć te wszystkie kwestie i zobaczyć, w jaki sposób można sobie naprawdę z tym poradzić bez przejścia przez pewną ścieżkę. Więc o ile osiągnięcia nie zaspokoją braków, tak doświadczenie, które zdobywamy przy próbie osiągnięcia tego wszystkiego, może już się przełożyć na zrozumienie tego, czego naprawdę potrzebuję i na wypełnienie tych braków, na spełnienie tych potrzeb pod warunkiem, że przechodzimy przez tą ścieżkę świadomie, ponieważ pułapką tego modelu jest to, że możemy jedynie studiować siebie, swój umysł, studiować psychologię, studiować rozwój osobisty i pogłębiać jakby świadomość na temat tego, jak działają emocje, różne schematy i tak dalej, ale nie mieć w ogóle faktycznego, praktycznego doświadczenia w życiu, a tym samym wpadamy jedynie w iluzję rozwoju i wpadamy jedynie w iluzję rozumienia różnych koncepcji, a nie doświadczanie tych koncepcji w praktyce. Rozwiązaniem tego wszystkiego jest więc uświadomienie sobie, po co tak naprawdę po to idę, w jaki sposób działa mój umysł i wykorzystanie każdego doświadczenia po drodze do tego mistrzostwa, żeby rozpoznać, jak naprawdę działam, czego naprawdę potrzebuję, kim naprawdę jestem, jaka naprawdę jest moja wartość. Innymi słowy, wykorzystać całą tą ścieżkę do prawdziwego, świadomego rozwoju. Przestać liczyć, że problemy się naprawią, kiedy coś osiągnę, a zrozumieć, że nie chodzi tutaj o bycie mistrzem w sporcie, a chodzi o mistrzostwo panowania nad sobą, czy mistrzostwo w poznawaniu samego siebie, bo o to tak naprawdę toczy się gra i dzięki temu możemy upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, bo doskonale jest się świetnie czuć, rozumieć swoją wartość, mieć super relacje z samym sobą i do tego mieć super poukładane życie, mieć osiągnięcia, którymi się można poszczycić, mieć fajne pieniądze, mieć fajne warunki życiowe i naprawdę potrafić się tym cieszyć. Bo zobacz, jeżeli poosiągasz różnego rodzaju sukcesy, ale czujesz, nie czujesz się wcale inaczej w tym wszystkim, nie czujesz szczęścia w związku z tym, to tak naprawdę jest definicja piekła. To jest trochę jak seks bez orgazmu, prawda? Niby to masz, ale nie ma tej satysfakcji na końcu. Niby osiągnąłeś sukces, ale nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, że ten sukces został osiągnięty. Z drugiej strony doskonale jest ten sukces osiągnąć i mieć pełną świadomość tego, że to mamy, doskonale się przy tym bawić i cieszyć. A drogą do tego będzie kolejny szlagier rozwoju osobistego, czyli to, że chodzi o pokochanie drogi, a nie samego celu. Bo prawda jest teraz w tym wszystkim taka, że jeżeli nie nauczysz się cieszyć z tego, co masz, nie nauczysz się bawić tym, w czym jesteś teraz, nie nauczysz się bawić treningiem, procesem, który doprowadzi cię do sukcesu, to osiągnięcie sukcesu nie tylko pozostanie niezauważone, ale i również tam nie będzie tej satysfakcji. Zbierając to wszystko w całość, dochodzimy do wniosku, że nie warto jest klepać na prawo i lewo, czego to nie zamierzam zrobić, bo tak naprawdę oczekujesz tylko poklasku, poklepania po plecach i to tak naprawdę będzie temperować twój, um, będzie po prostu obniżać twój apetyt, twoje chęci, twoją motywację do działania. I z drugiej strony warto jest podejść do tego świadomie, czyli zobaczyć, czego tak naprawdę chcę po tym sukcesie, wykorzystać drogę do sukcesu do tego, żeby się rozwijać, poznawać siebie, świadomie do tego podchodzić i pokochać ścieżkę, pokochać drogę, pokochać siebie po drodze, a kiedy dojdziesz już do tego sukcesu, to będziesz w odpowiednim miejscu i nie, dopiero, nie, nie będzie tak, że wtedy dopiero się zaczniesz z niego cieszyć, tylko już będziesz osobą, która doświadcza pełni życia, cieszy się i ma po prostu jeszcze do tego świetne rezultaty po drodze. Innymi słowy, staniesz się człowiekiem sukcesu, zanim ten sukces osiągniesz i sukces w świecie wewnętrznym stanie się jedynie konsekwencją, naturalną konsekwencją tego, czym się stałeś, w co się przetransformowałeś, a to właśnie jest droga do pełnego i szczęśliwego życia.
Pomyśl więc o tym, zobacz, w jaki sposób to może zadziałać u Ciebie i nie nastawiaj się, że sama świadomość tego, o czym tutaj rozmawiamy, sprawi, że od jutra będziesz swoje życie kochać i nie sprawi też, że to się wydarzy prawdopodobnie za tydzień. To jest trening, to jest umiejętność zmieniania perspektywy patrzenia na rzeczywistość. W moim wypadku trwało to kilka dobrych lat ciągłych prób i błędów i często zapominania o tym wszystkim i przypominania sobie na nowo frustracji, poczucia walenia głową w mur i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony właśnie dzięki temu wszystkiemu wiem to, co dzisiaj wiem i mogę pomagać nie tylko Tobie, ale mam tą niesamowitą przyjemność pracowania na przykład z zawodowymi sportowcami, realizowania się w pracy i cieszenia się swoim własnym sukcesem. Nie była to lekka ścieżka, nie zdarzyło się to za sprawą magicznej sztuczki, był to proces fascynujący, niesamowity, w którym wszystko działo się w odpowiednim czasie. Pamiętaj o tym i życzę Ci wszystkiego najlepszego po drodze. A jeżeli interesuje Cię temat rozwoju osobistego, podświadomości, odpowiedniego mindsetu, czy to w sporcie, czy w biznesie, zostaw suba, kliknij dzwoneczek i widzimy się w innych materiałach na tym kanale i koniecznie daj mi znać, co w tym materiale Ci się podobało, co Twoim zdaniem można zrobić lepiej. Jestem otwarty na wszelkie konstruktywne komentarze. Dzięki i widzimy się gdzieś po drodze. Trzymaj się.